Wyobraź sobie proces nauki dowolnego języka, w którym Twoja nauka słownictwa jest uporządkowana, maksymalnie wykorzystujesz czas spędzony na nauce, nie czujesz przytłoczenia, a w dodatku to nie Ty musisz się martwić o to, kiedy powtórzyć dane słowo i nie musisz zatrudniać nauczyciela ani nawet sztucznej inteligencji. A teraz przestań to sobie wyobrażać i wspólnie ze mną wdróż taki scenariusz w życie. Brzmi nierealnie? Wiem. Ale sprawdźmy. W przeciągu najbliższych kilku minut opowiem Ci o tym, jak trzy magiczne litery pomogą Ci przyswoić więcej słów i zwrotów w krótszym czasie i z mniejszym wysiłkiem, jakkolwiek kolorowo to brzmi, a zdaję sobie sprawę, że brzmi bardzo kolorowo. I mówiąc szczerze, szkoda, że nie nauczyli mnie tego w szkole, tylko musiałem odkryć to wszystko sam, rozpoczynając przygodę z samodzielną nauką języków. Będzie trochę językowo, będzie bardzo praktycznie i na myśl o czym jako psychologowi świecą mi się oczy, będzie dużo o tym, jak działają nasze mózgi i jak możemy z nimi współpracować, zamiast walczyć, aby zapamiętywać lepiej, szybciej, efektywniej i co być może najważniejsze, na stałe, na lata, a nie do lata. Cześć językowa siłaczko, cześć językowy siłaczu. Ja, jak już wiesz, albo jeszcze nie, nazywam się Patryk Topoliński. Wierzę, że nauka języków może być przyjemnością. Jestem psychologiem z doświadczeniem w nauce jedenastu różnych języków. I cóż, tutaj udowadniamy, że żaden język nie jest obcy, a języków można się uczyć przyjemnie i skutecznie i nawet całkiem szybko. Więc chodź, pomaluj moją naukę języków na Spaced Repetition System, czyli S R S. O co ten cały hałas? Ano właśnie, o Spaced Repetition System, czyli system rozłożony w czasie powtórek. Metoda S R S opiera się na wykorzystaniu naszej pamięci i zdolności do przyswajania nowych informacji w optymalny sposób. Choć technicznie rzecz ujmując, S R S został opracowany w latach osiemdziesiątych minionego wieku. Na początek musimy się wybrać w podróż w czasie do końcówki dziewiętnastego wieku, kiedy to niemiecki naukowiec Hermann Ebbinghaus, profesor psychologii na Uniwersytecie we Wrocławiu i Halle, prowadzi pionierskie badania nad procesami zapamiętywania i przede wszystkim zapominania. Jego prace doprowadzają do sformułowania tak zwanej krzywej zapominania, która pokazuje, jak szybko zapominamy informacje bez powtórek. Okazuje się, że w miarę upływu czasu coraz wolniej zapominamy, o ile w odpowiednich momentach dane słowo czy dany element wiedzy powtórzymy. I tu pojawia się S R S. No dobra, nie od razu, bo musiało minąć aż sto lat. sto lat później ktoś wreszcie postanowił wykorzystać te zależności w nauce języków, a w zasadzie każdego zakresu wiedzy, który wymaga zaangażowania procesów pamięciowych i pamięci faktów, takiej pamięci jak to na przykład jakie są daty historyczne, słowa w języku obcym, czy też terminy potrzebne na studiach medycznych czy prawniczych i tak dalej. Przenosimy się, co ciekawe, do Poznania, gdzie Piotr Woźniak, student, a później naukowiec, opracowuje system interwałów w powtórkach i tak zwany cykl życia powtórek wraz ze swoją wersją krzywej zapominania w odniesieniu do słownictwa w języku angielskim, a także zagadnień z dziedziny biochemii. I co bardzo ważne, Woźniak opracowuje cykl życia powtórek nie tylko na papierze w formie modeli, ale przede wszystkim w formie programu komputerowego, czego swoją drogą siłą rzeczy Ebbinghaus zrobić nie mógł. W ten sposób powstaje wstępna wersja algorytmu S M, który, aby określić optymalny czas między kolejnymi powtórkami dla danego elementu informacji, bierze pod uwagę takie czynniki jak jakość zapamiętania do tej pory, liczba poprzednich powtórek i subiektywne odczucia użytkownika. I Woźniak postanowił swój algorytm skomercjalizować, stąd narzędzie SuperMemo właśnie na bazie algorytmu S M, ale na bazie algorytmu S M dwa powstał też słynny program Anki, a w, z którego ja na przykład osobiście korzystam, a w późniejszym czasie różnego rodzaju systemy powtórek bazujące na podobnych zasadach stały się tak naprawdę normą w każdej szanującej się aplikacji językowej. No, poza Duolingo, które postanowiło po prostu nie mieć żadnego sensownego systemu powtórek, ale mniejsza, o tym innym razem. Teraz skupmy się na tym, dlaczego warto wykorzystać S R S podczas Twojej nauki słownictwa. Mówiąc po ludzku, w S R S chodzi o to, aby powtarzać informacje wtedy, gdy nasza zdolność do przypomnienia sobie tych informacji zaczyna maleć. Przy odpowiednim doborze odstępów czasu możemy sprawić, i na tym nam najbardziej zależy, że informacje te zostaną przeniesione z pamięci krótkotrwałej do pamięci tak zwanej długotrwałej, długoterminowej, z tą długą datą przydatności do użycia, w naszym wypadku nawet po wielu, wielu latach. W praktyce oznacza to, że dzięki S R S jesteśmy w stanie nauczyć się znacznie więcej słów w krótszym czasie i z mniejszym wysiłkiem. W dodatku algorytmy S R S nie są żadną tajemnicą, w dużej mierze są darmowe i można z nich bardzo wygodnie korzystać. A tak swoją drogą oczywiście warto się uczyć słownictwa w kontekście i warto robić wiele innych rzeczy. O tym powiedziałem w tym szkoleniu, które tu się teraz wyświetla. Nigdy nie wiem, czy to jest tu, czy tu. No dobra, Patryk, a jak wykorzystać S R S w praktyce? Możesz pomyśleć. Pomyślę ja z kolei, że bardzo dobre pytanie i niniejszym bardzo chętnie odpowiem. Otóż wystarczy zaopatrzyć się w odpowiednie oprogramowanie, na przykład wspomniane przeze mnie Anki, które mam zainstalowane na tam oto, tamtym oto komputerze, albo choćby pudełko bazujące na systemie Leitnera, czyli taka fizyczna forma S R S, jak na przykład pudełko MemoBox, i później wystarczy uczyć się z gotowych zbiorów fiszek, czy to papierowych, czy elektronicznych, a po prostu później, oczywiście to, co jest dostępne na komputerze, jest, jest też dostępne na telefonie, w takich apkach jak Anki, jak Memrise, czy jak Quizlet, choć warto pamiętać, że w Quizlecie S R S jest dostępny tylko w wersji płatnej Więc w wersji darmowej Quizlet staje się w tym kontekście trochę bezużyteczny, dlatego na przykład ja korzystam osobiście z Anki. Tak czy tak, możesz uczyć się z gotowych zbiorów fiszek lub tworzyć własne zestawy. Jeśli chodzi o gotowe zbiory fiszek, to tak naprawdę w dużej mierze, tak jak mówiłem, wiele szanujących się aplikacji językowych czy programów komputerowych czy niekomputerowych do nauki języków też ma jakąś formę S R S-u, choćby Speakly czy Babbel też swego rodzaju S R S w tej takiej swojej zakładce powtórki stosują, więc tak naprawdę warto też się zainteresować, po prostu sprawdzić, zapytać twórców danej aplikacji, sprawdzić w jakimś dziale popularnych pytań, najczęściej zadawanych pytań, sprawdzić po prostu, jaki jest system powtórek w danym narzędziu, bo to może niewspółmiernie mocno wpływać na to, jakie będą nasze efekty w działaniu z tym narzędziem. I teraz tak, kiedy masz już swoje fiszki, algorytm z Twoją pomocą zadecyduje, jakie będą odpowiednie interwały dla poszczególnych fiszek właśnie na bazie tego, jak Ci z nimi idzie, jak odpowiadasz, jakie są Twoje odczucia, a Tobie nie pozostaje nic innego, jak tylko regularnie się uczyć. Interwały pomiędzy powtórkami będą się wydłużać i wydłużać i wydłużać, aż w końcu osiągniesz poziom, w którym dane słowo zostanie przeniesione do Twojej pamięci właśnie tej z długą datą przydatności do użycia w praktyce. Boom! I taką naukę języków. To ja rozumiem. Oczywiście cały ten proces możemy wspomóc, jeśli pomiędzy sesjami nauki z fiszkami będziemy korzystać z naturalnego języka, słuchając, czytając oraz rozmawiając, o czym opowiedziałem nie w jednym, nie w dwóch i nawet nie w dwudziestu innych filmach na tym kanale i jeszcze na pewno opowiem. Ale w zasadzie, choć S R S jest szczególnie przydatny w nauce słownictwa, można go również wykorzystać w innych aspektach nauki języków. Możemy na przykład tworzyć fiszki z przykładami użycia gramatyki, z idiomami, czy nawet z dialogami do ćwiczenia umiejętności konwersacji, a także rzecz jasna z takich programów jak Anki możemy uczyć się innych rzeczy niż języki obce, tak jak opowiadałem wcześniej, choćby jest to często stosowane na studiach prawniczych, czy medycznych, czy w szkołach, wszędzie tam, gdzie trzeba dużo zapamiętać, tylko niestety nie uczą o tym, jak się uczyć w szkołach, ale to jest problem na inny film, który nagrywam niebawem. Więcej o tym, jak dokładnie ja tworzę fiszki, opowiedziałem w module dziesiątym kursu mojej autorskiej metody Język w rok, czyli w module Językowy Architekt, który to kurs i który to moduł opracowałem jako psycholog z doświadczeniem w nauce jedenastu języków. Więc jeśli Cię to interesuje, język w rok kropka p l, link w opisie. Podsumowując wątek S R S, jak na dłoni widać, że nie jest to nic magicznego, po prostu jest to fantastyczne narzędzie, fantastyczny algorytm, czy też mówiąc szerzej, system, który może Ci pomóc uczyć się słownictwa, choć oczywiście najważniejsza jest konsekwencja i to, aby cały czas po prostu się uczyć w małych porcjach, codziennie, kilka razy dziennie, na przykład kiedy ja się uczę, czy to z takimi fiszkami, czy z fiszkami Na komputerze, to kilka razy dziennie po prostu staram się zrobić taką małą turę gdzieś w ciągu dnia na kanapie, kiedy sobie odpoczywam, czy kiedy jadę komunikacją miejską, a propos autobus akurat przejechał, tego typu rzeczy staram się po prostu wplatać w mój plan dnia, aby po prostu zawsze mieć jakiś moment, kiedy mam ten kontakt z językiem i kiedy zrobię sobie pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt takich powtórek w jakiejś przerwie w ciągu dnia, to później są to takie efekty, które się łączą w całość i prawdziwe, prawdziwe, duże, wymierne efekty widać po prostu po dniach, tygodniach, miesiącach, latach nauki w ten sposób. Ja lubię myśleć o tym tak, że to jest swego rodzaju inwestycja, czyli inwestujemy jakiś kapitał czasowy w to, żeby uczyć się w taki, a nie inny sposób, ponieważ zwrot tej inwestycji jest nieproporcjonalnie wyższy niż przy innych formach nauki, ponieważ po prostu z tego minimalnego czasu, który w to włożymy, wyjmiemy te największe możliwe zwroty, jeśli chodzi o naszą pamięć. I oczywiście warto pamiętać, że oprócz zawierzenia pamięciowych kwestii w ręce technologii, kluczem do sukcesu jest to, że musimy zwyczajnie zadbać o regularne powtórki i właśnie to systematyczne dodawanie nowych słówek i nowych zwrotów do naszej talii fiszek, czy to fizycznej, czy to elektronicznej. W ten sposób nasz mózg będzie miał po prostu więcej szans na optymalne przyswojenie informacji, a to tworzenie fiszek to już jest sama w sobie nauka, a później powtarzanie to drugi, równie ważny element tej nauki. I mogę powiedzieć jako osoba mająca doświadczenie w nauce wielu języków, tak z pełnym przekonaniem, że S R S w znaczącym stopniu zmienia całą dynamikę w nauce języków, przyspiesza proces zapamiętywania, dodaje nam pewności siebie i takiego poczucia, że wiemy, co robimy, a co najważniejsze, ułatwia utrzymanie motywacji, gdyż po prostu widzimy szybkie postępy w nauce i widzimy efekty. Tyle! Powodzenia i oczywiście, jak zawsze, życzę Ci owocnej nauki języków w nadchodzącym tygodniu. Jeśli oglądasz ten odcinek do końca, napisz w komentarzu nektarynka w języku, którego się uczysz. Dobra, zjem ją na koniec. Dyskusja lub dodatkowe pytania na temat S R S poza komentarzem z nektarynką w języku, którego się uczysz. Oczywiście taka dyskusja na temat dzisiejszego odcinka również mile widziana. Daj znać, czy korzystasz, jak korzystasz, jakie są Twoje ulubione narzędzia korzystające z S R S, a może jest to coś dla Ciebie kompletnie nowego. I co? Łapki, subskrypcja po nowy wideoporadnik następny poniedziałkowy wieczór. Wpadnij też na I G po kulisy mojej nauki języków i zapisz się na newslettera po nowe metody, nad którymi cały czas pracuję. No i jeśli chcesz nauczyć się języka razem ze mną, to dołącz do grona ponad tysiąca trzystu kursantów metody Język w rok z gwarancją efektów lub zwrotem środków. Szczegóły na język w rok kropka p l oraz w opisie, podobnie jak newsletter i w sumie wszystko, o czym mówiłem. Owocnej nauki, miłego tygodnia i widzimy się w przyszły poniedziałek. Görüşürüz! Dobra, jem nektarynkę.